Problemem dla mnie nie jest to, że pieniądze, które zostały przyznane z KPO, dostali ludzie, którzy chcieli rozbudować swój hotel o na przykład saunę, czy osoby, które miały kebab i chciały coś do tego kebaba dobudować, więc postanowiły wziąć te pieniądze na dalszą działalność. I nie mam nic do tego. Najbardziej bulwersującym jednak przykładem wykorzystania tych pieniędzy z KPO są jak zwykle polityczne urzędasy lub bezpośrednio politycy, ich rodziny i ich pociotkowie. Bo z przeproszeniem, jaką mędą trzeba być, żeby będąc jednym z najbogatszych posłów, fundować sobie KPO dla firmy własnej żony. A z tego co wiem, takich przyjemniaczków jest w naszym Sejmie kilku, co naprawdę bardzo źle świadczy o tych ludziach. To jest po prostu dla mnie moralnie nieakceptowalne. Możemy się domyślać, a właściwie graniczy to z pewnością, na jakich zasadach się to rozgrywa. Będąc politykiem, wiesz szybciej, wiesz więcej, lepiej się orientujesz. Jeżeli jeszcze masz kontakt z firmami, które ułatwiają otrzymanie dotacji, ponieważ się w tym specjalizują, czyli wiedzą, które punkty wniosku przejdą, a które nie przejdą, mają w tym wieloletnie doświadczenie i potrafią tak doprofilować wniosek, że mają ogromną pewność, że te pieniądze otrzymają. Stąd było tak moim zdaniem wiele rozpatrzonych pozytywnie wniosków o te jachty, solaria i tego typu rzeczy, ponieważ kryteria były tak wyznaczone, że przykładowo nie możesz dostać na, nie wiem, zabiegi onkologiczne, dlatego, bo jest tam punkt, który będzie cię wykreślał, ale na przykład prowadząc działalność gastronomiczną, jest jakaś luka, w której możesz sobie wziąć jacht, dlatego żeby rozszerzyć swoją działalność o na przykład, nie wiem, najbliższe twojej knajpie jezioro, na którym stawiasz jacht i tam serwujesz, nie wiem, naleśniki, kotlety czy cokolwiek. Przyczyn tego absurdu moim zdaniem należy szukać nie dzisiaj, nie w tym, co czytamy dzisiaj w internecie czy oglądamy na YouTubie, bo to jest tylko finał. Mianowicie podłoża tego problemu możemy szukać w roku powiedzmy 2021, kiedy te fundusze były rozpisywane. To wtedy przeoczono te wszystkie kruczki prawne, te wszystkie punkty, na podstawie których dzisiaj te osoby otrzymują dofinansowania.
Ale co i tak nie zmienia faktu, że od 2 lat mamy nowy rząd, było wiadomo, na co te pieniądze mają pójść. Prawdopodobnie można było na etapie kontroli jeszcze tego w jakiś sposób dopilnować. Dzisiaj jest już zupełnie za późno. Dzisiaj możemy być jedynie świadkami tego festiwalu cudactw, który się w tej chwili dzieje, który zalewa Xa, YouTube, wszelkie media społecznościowe, gdzie raz po raz prezentowane są te cuda, na które te pieniądze zostaną wydane. I tu należy jedynie załamywać ręce i podejrzewam, że nic z tym fantem nie da się zrobić. Mogę zrozumieć w tej chwili, czy premiera Donalda Tuska, czy ministrów, czy stronę, która opublikowała, na jakie cele poszły te pieniądze z KPO, że ona nagle jakimś dziwnym trafem przestała działać. Dlatego, bo tam, podejrzewam, są potworne nerwy. Tam każda z tych osób jest w tej chwili spanikowana, łącznie z premierem, ponieważ nie wiedzą, co z tym gorącym kartoflem zrobić. Narozdawali tych dotacji właśnie na te wszystkie solaria, kebaby, jachty. Z tego, co wychodzi, to chyba około 300 lub ponad 300 tych jachtów zostało zgłoszonych. Nie wiem, ile zostało przyznanych tych dotacji. Aczkolwiek w zestawieniu z kilkoma czy kilkunastoma szpitalami onkologicznymi, które nie dostały ani złotówki, no brzmi to dziwnie i no niektórzy mogą się naprawdę tym faktem zdenerwować, zbulwersować, wyżyć się gdzieś w internecie, ale jak mówię, to są rzeczy chyba raczej już nie do zmiany. Jak wspomniałem, nie bulwersuje mnie fakt, że ci ludzie otrzymali te dotacje. Bulwersują mnie właśnie politycy, którzy pełniąc jakieś funkcje publiczne, wiedząc o tym, że są to pieniądze publiczne, które w większości są to pożyczki, które będziemy musieli kiedyś wszyscy jako społeczeństwo zwrócić, angażują się w takie tematy jak, nie wiem, wynajęcie firmy, która rozpisze wniosek dla żony, która akurat prowadzi firmę, albo akurat przed rozpatrywaniem wniosków założyła tą firmę, czy dla kuzyna, brata, czy innego pociotka, który złoży wniosek i będzie on odpowiednio rozpatrzony. Te rzeczy mnie irytują, autentycznie mnie wkurzają i ciężko mi przejść nad nimi do porządku dziennego. Podejrzewam, że Państwa również. Jak wspomniałem, nie mamy zbyt wielu możliwości, żeby cokolwiek z tym zrobić. Tak się po prostu dzieje. Możemy jedynie patrzeć im na ręce i liczyć na to, że któregoś pięknego dnia przegną pałę Zostaną osądzeni i zostaną skazani. Oliwy do ognia dolewają także sami politycy, jak też wspierający ich ekonomiści. Właśnie słyszałem wypowiedź pana, który stwierdził, że no cóż, ekonomiczni analfabeci nigdy nie zrozumieją, że zakup takiego jachtu to jest poszerzenie możliwości, to jest coś, czego tak właściwie ten imbecyl ekonomiczny powinien się cieszyć. Nie rozumiem tutaj przełożenia. Może powinien się cieszyć, że właściciel jego firmy kupi sobie jacht, żeby on co miał z tego? Pamiętam sam jako student ostatniego roku, jak zatrudniłem się w firmie handlującej środkami czystości i montującej osprzęt typu dozowniki do mydła, dozowniki na ręczniki, papier toaletowy i tak dalej. I pamiętam, że akurat niedługo po moim zatrudnieniu mieliśmy święta. I to zabrzmi trochę jak z takiego dowcipu albo z jakiegoś filmu, ale wydarzyło się naprawdę. Mieliśmy wigilię, na której prezes, to był chyba rok jakoś końcówka lat 90., na której przyszedł prezes i złożył wszystkim życzenia, powiedział, że w tym roku nie będzie jakiejś tam premii, dlatego, bo rok był słabszy, ale żeby wszyscy wytrzymali, bo nadrobimy sobie to w przyszłym roku, bo są jakieś tam nowe kontrakty, bla, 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 bla. Po tam krótkiej wigilii, zjedzeniu ciasteczka, wypiciu kawy, wychodzimy wszyscy z biura, po czym prezes nagle tak po prostu w wielkiej euforii, pokazując palcem, mówi: zobaczcie, to jest moja nowa Skoda Octavia. Właśnie kupiłem z salonu, świetnie jeździ, w ogóle polecam. No nas po prostu wbiło w podłogę. No ale co było robić? No my byliśmy zszokowani, ale on jakby raczył tego w ogóle nie zauważać. To jest jakby trochę odpowiedź do tego, co szanowny pan ekonomista raczył powiedzieć, że no ekonomiczny motłoch nie zrozumie, że zakup tego jachtu wpłynie także dobrze na nich. No, czyli w Wigilię usłyszą, że no ten jacht niestety był tak drogi i on się wcale tak nie zwraca, że premii na święta nie będzie. Czytałem też kilka opinii, że co z tego, że te pieniądze zostały rozdysponowane, skoro to jest tylko 0,6% całego przyznanego Polsce KPO. To znaczy 0,6% to można ukraść, bo jest to mała kwota? Bo dla mnie kradzież to jest kradzież. Marnotrawstwo jest marnotrawstwem. I obojętnie, czy jest to kwota 100 miliardów, czy kwota 10 złotych. Jeżeli jest przyznana nieuczciwie albo na wątpliwe cele, no to mimo wszystko jest to złotówka zmarnowana. Niestety od momentu wejścia Polski do Unii Europejskiej powstała cała grupa takich osób, firm, instytucji, które żyją jedynie z dotacji, które wyspecjalizowały się w tym, jak te wnioski pisać, jak te wnioski składać, jakich punktów i sformułowań unikać. A jeżeli jest to jeszcze poparte jakimiś znajomościami, na przykład wśród polityków, ministrów, osób związanych z władzą, wtedy taki proceder staje się niesamowicie prosty. Wtedy mając wiedzę na temat tego, nawet jeszcze przed ogłoszeniem naboru, czego on będzie dotyczył, jakie kryteria będą wymagane, a jakich rzeczy unikać, ma się praktycznie stuprocentową pewność przyznania takiego wniosku i naprawdę można pisać w tym wniosku bzdury, byle się łapały pod wymogi, które trzeba spełnić. Jest to irytujące z tego względu, że istnieje wiele firm, wielu małych przedsiębiorców, którzy po prostu chcą się rozwinąć, chcą zainwestować w nowe gałęzie gospodarki, w jakiś rozwój naukowy, w nowe technologie, ale niestety nie mogą tego zrobić, dlatego, bo nie potrafią napisać wniosku, nie potrafią w tym wniosku uniknąć tych wszystkich kruczków. Mają problem z tym, że przykładowo 6 punktów dotyczy jego wniosku, ale na przykład 2 już nie dotyczą, więc z tego powodu taki przedsiębiorca jest już wykluczony. A żeby miał tylko trochę znajomości, żeby posmarował trochę firmie konsultingowej, która doradziłaby mu, żeby zamiast pisać górnolotnych rzeczy na temat na przykład, nie wiem, badań nad osoczem, niech napisze, że potrzebuje nowego samochodu, który, nie wiem, będzie coś przewoził, coś załatwiał, ale będzie na przykład spełniał przy okazji normy, bo będzie samochodem elektrycznym i jeżeli uwzględni coś takiego we wniosku, a nie będzie pisał żadnych bzdur o jakichś osoczach, potrzebach, maszynach, to tą dotację dostanie. Oczywiście odpali jakąś działkę firmie konsultingowej i wszyscy będą szczęśliwi. Dostaniemy po dupie tylko my, jako zwykli obywatele albo jako marzyciele, drobni przedsiębiorcy, którzy chcieliby coś osiągnąć, ale niestety nie będzie im to dane. Muszę przyznać, że przezabawne informacje wypluła z siebie, bo inaczej tego nie można nazwać, pani Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz, czyli minister Funduszy Rozwoju i Polityki Regionalnej Rzeczypospolitej Polskiej. Pozwolę sobie aż zacytować wszystkie chyba po kolei, albo większość, może jestem nie na bieżąco. I Pokrótce skomentować. Cytuję. Można nie robić nic. Taką ścieżkę wybrał PiS, blokując przez 2 lata KPO. Pierwsze zdanie i od razu pierwsze kłamstwo. KPO było przez połowę, przez część czasu trwania rządu PiS blokowane przez Platformę Obywatelską z pełną premedytacją. A można wziąć byka za rogi i podjąć się realizacji w 2 lata największego projektu rozwojowego dla Polski. No bardzo ciekawe. I tak zrobiliśmy my. Podpisaliśmy w 1,5 roku ponad 824 tysiące umów. No jak widać w internecie krąży część z tych umów, są bardzo ciekawe. Mi się udało tylko kilka z nich przedstawić, ale w internecie jest tego dużo. Są naprawdę bardzo ciekawe te umowy. I owszem, przy tak ogromnej skali mamy element tłumaczenia się. Inwestycji mogą niestety zdarzyć się nietrafione umowy. Wówczas trzeba natychmiast zadziałać kontrolnie i naprawczo. I takie działania zostały podjęte. Zarządzona została kontrola. Odwołałam 2 tygodnie temu odpowiedzialną za program szefową PARP, czyli trzeba było pionka usunąć, żeby zachować stołek. Wszystko zostanie sprawdzone tak, że mysz się nie prześlizgnie. Droga pani, te pieniądze zostały już rozpatrzone, przyznane i wypłacone. To co pani chce tutaj kontrolować? Lećmy dalej. <clears throat> Stawiając kropkę nad i w sprawie KPO. Nie ma, nie było i nie będzie zgody na marnotrawstwo pieniędzy przeznaczonych na publiczne inwestycje. Czyli mówi, jakby była w opozycji do tego, co zrobiła. Czyli już te jachty, te pizzerie, solaria w pizzeriach i oddzielnie już zostały wypłacone, a pani teraz twierdzi, że nie będzie zgody na marnotrawstwo pieniędzy <laughs> przeznaczonych na publiczne inwestycje. Czy ktoś to rozumie? Działania naprawcze rozpoczęliśmy już 2 tygodnie temu. Tak, to już czytałem o tym, że trzeba było zwolnić panią słupa, czyli kogoś, kto jakby tyłkiem swoim zaręcza, bo musi, bo ma taką funkcję, żeby docelowo uratować 4 litery pani minister. Chociaż i tak uważam, że pani minister nie uratuje swojego tyłka z tego względu, że Jest to swoista zemsta pana premiera na pani minister, która wywodzi się od pana Szymona Hołowni, za to, co pan Szymon Hołownia ostatnio zrobił, czyli chodzi o zaprzysiężenie pana Karola Nawrockiego na prezydenta Rzeczypospolitej. I tutaj możemy się nie dziwić, jak w ciągu najbliższych godzin pani minister, ja mam zawsze problem z tymi wielokrotnymi nazwiskami, Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz zostanie zdymisjonowana. Będzie to po prostu sygnał dla Szymona Hołowni. Czytajmy dalej. Ruszyła też seria kontroli w instytucjach, które odpowiadały za wybór beneficjentów. A, czyli wracamy dalej do Agencji Rozwoju Regionalnego, do PARP-u i tak dalej. Której przedstawiciele oświadczają dziś, że nie ma problemu. Takie podejście jest nieakceptowalne i bulwersujące. No bardzo szybko się pani bulwersuje, zaraz po tej burzy nocnej na X-ie, gdzie, nie wiem, dziesiątki tysięcy ludzi zauważyły, że coś tutaj jest nie halo, to pani się zorientowała, że to wszystko należy naprawić. Wyniki kontroli będą we wrześniu. Ja proponuję wyniki zrobić w maju przyszłym, albo za 2 lata we wrześniu, zaraz przed wyborami. To jeszcze zdąży się trochę tych wniosków o te jachty i te inne pierdy rozpatrzyć pozytywnie. W oparciu o to nie będziemy wyciągać w oparciu o nie będziemy wyciągać konsekwencje, w tym zwrot środków. I dalej. Budzący kontrowersje program to niecałe 0,5% całego KPO i dotyczy jedynie małych i średnich przedsiębiorstw, którzy ucierpieli w trakcie pandemii koronawirusa. Rozumiem. Czyli 0,5% można rozpieprzyć po prostu wedle uznania, bo to jest tylko 0,5%. Cel programu jest więc słuszny. To nie zmienia faktu, że każda złotówka z KPO ma być wydana w sposób prawidłowy. No ja już powiem, że łeb mi paruje od tego bełkotu. Informacje o tym, kto, co i ile otrzymał, publikujemy na stronie internetowej, dodam od siebie, która nie działa, którą dziś chce odwiedzić tyle osób, że się serwery nie nadają, że serwery nie dają rady. To nie serwery, to na pewno Ruscy. No, na pewno ruskie trolle internetowe. Z PiS-em oczywiście.
To nowość i bardzo ważna zmiana. Daliśmy obywatelom wiedzę i kontrolę nad wydatkowaniem pieniędzy na inwestycje publiczne. Bardzo dziękujemy, że wreszcie po x latach powiedzieliście nam, na jakie gówna wydajecie nasze pieniądze. Bardzo dzięki. Tej transparentności nie było za czasów naszych poprzedników. I dalej jej nie ma. Strona nie działa. Jestem przekonana, że jawność danych, tak jak jest to w przypadku KPO, powinna stać się standardem wszystkich inwestycji publicznych. Także tych na poziomie samorządowym. A przy okazji ci, którzy piszą, że granty z KPO to polski dług, mijają się z prawdą. Zdecydowana większość tych środków zostanie spłaconych z budżetu Unii, a nie Polski. A Polska gdzie wpłaca pieniądze, że tak przypomnę, co roku? Do Bangladeszu? Czy do Unii? Nie mogę. Nie mogę. Po prostu krew mnie zalewa, nóż się otwiera, a ten bełkot przedszkolaka, nie wiem, chyba wygenerowany z czata GPT, to jest jakiś totalny absurd. To jest jakieś kpienie ludziom po prostu w twarz. Dziękuję. Zapraszam na następny program. Tu już nie ma nic do powiedzenia. To się samo mówi. Dziękuję wszystkim serdecznie za obejrzenie.